Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii Taki Myk. Dzisiaj mam dla Was trzy sposoby, trzy sposoby na to, jak rozjaśnić brwi bez ich farbowania, bez ich rozjaśniania. Bo ogólnie zawsze jak ja na przykład zmieniam kolor włosów, to zmieniam też kolor brwi, żeby bardziej skomponować całość, żeby nie było tak, że na przykład mam rude włosy i czarne brwi. To samo tyczy się tego, jak na przykład rozjaśniacie sobie włosy, macie włosy blond i ciemne brwi, chyba że chcecie być jak Miranda Kerr i robić to specjalnie, bo ciemne brwi przy jasnych włosach bardzo wzmacniają rysy twarzy i musi być to, że tak powiem, świadomy zabieg. Natomiast w większości przypadków chcecie po prostu uzyskać delikatniejszy, naturalniejszy wygląd właśnie farbując włosy na blond albo rozjaśniając je i wtedy właśnie przy okazji przydałoby się, żeby wasze brwi też były jaśniejsze. Jeżeli oczywiście na przykład boicie się farbować brwi albo nie chcecie, bo Wam się to nie podoba, to spróbujcie tych trzech metod, które są naprawdę proste, a robią cuda. Jeżeli Wasza koleżanka właśnie przefarbowała się na blond albo zamierza to zrobić, to podeślijcie jej ten film, udostępniając albo na Facebooku, albo mówiąc jej o tym, hej, Agnieszka Grzelak robi świetne filmy. Żeby pokazać Wam co i jak, najpierw zmyłam oczywiście brwi i teraz wyglądam creepy, bo nie mają one ani żadnego kształtu, ani żadnego wypełnienia. Może Wam się wydawać to dziwne, jak gdyby po co rozjaśniać brwi, skoro właśnie można na przykład ich nie pomalować. To zobaczcie, jak to wygląda, jak one są niepomalowane. Wygląda, jakby na przykład tutaj w ogóle ich nie było, albo gdzieś tam były nierówne, gdzieś była przerwa. Właśnie chodzi o to, żeby one miały kształt, były wypełnione, ale po prostu były jaśniejsze. I pierwszym sposobem jest dosyć oczywista oczywistość, wypełnienie brwi jasnym cieniem. On bardzo ładnie nada kształt, natomiast brwi będą jaśniejsze. Wezmę pędzelek do brwi z tym jasnym cieniem i delikatnie przeprowadzę go tam, gdzie potrzebuję. I jak widzicie, brwi mam o wiele jaśniejsze niż zwykle, natomiast ten kształt już wygląda o wiele lepiej niż ten. Mimo to on nie przytłacza mojej twarzy i jest jaśniejszy, więc to jest jeden z szybszych myków. Drugim sposobem na zrobienie delikatniej wypełnionych brwi to jest użycie tej samej kredki, to właśnie jeżeli używacie kredki, to użycie tej samej kredki, natomiast już nie aplikowanie jej bezpośrednio, tylko najpierw nałożenie jej na pędzelek. I potem tym pędzelkiem wystarczy przeczesać brwi. Zresztą ten myk sprzedała mi jedna z członków naszej wspaniałej społeczności, tak żebym się podzieliła i z Wami. Dziękuję Ci serdecznie za ten myk, dlatego wrzuciłam go tutaj łącznie razem z tymi moimi dwoma innymi sposobami. I wystarczy właśnie taką kredką na pędzelku o, Przejechać sobie przez brew. Po prostu efekt jest delikatniejszy niż kredką i macie jak gdyby tą samą kredką delikatniejszy efekt niż zwykle. Te dwie metody były zdecydowanie delikatniejsze od tej, którą chcę pokazać teraz. One polegają właśnie na tym, żeby troszeczkę rozjaśnić brew, ale jeżeli na przykład zrobiliście sobie blond włosy, rzeczywiście blond, a brwi macie ciemne, ale nie chcecie ich farbować, to to będzie dla Was. Wystarczy, że weźmiecie jakiś swój korektor, nałożycie go sobie na dłoń i weźmiecie taką oto szczoteczkę do przeczesywania rzęs, brwi, w każdym razie coś w tym stylu. I pokryjecie tą szczoteczkę korektorem i wystarczy teraz przeczesać trochę brew. To jest szczególnie przydatne dla osób, które naprawdę mają ciemne i gęste brwi. I one też nabierają takiego delikatniejszego odcienia, już nie są czarne czy tam ciemno, ciemno-brązowe, tylko właśnie trochę nabierają odcienia tak jak mają blondynki. Jeżeli w trakcie tego korektora zagubił Wam się gdzieś kształt, możecie właśnie jeszcze raz użyć tego jasnego cienia i nadać im właśnie kształt. Chodzi o to, żeby używać jaśniejszych kolorów, natomiast tak czy siak kształt brwi musi być wypełniony, bo inaczej to będzie po prostu wyglądało, jakbyście nie zrobiły nic z brwiami i tyle. Oczywiście przy takim kolorze włosów takie jasne brwi wyglądają dziwnie, natomiast jeżeli jesteście blondynką, to wtedy te brwi właśnie dodadzą subtelności całej osobie. Jeżeli uważacie, że ten film był przydatny, w zasadzie taki myk był przydatny, to yy, dajcie mi łapę w górę i pokażcie mi, jak bardzo mnie kochacie, jeżeli tak jest. I napiszcie w komentarzu, co o tym myślicie, czy słyszeliście na przykład o takich rozwiązaniach, albo czy w ogóle myśleliście o rozjaśnianiu brwi. Mam nadzieję, że taki myk jak zwykle pomógł i do zobaczenia w kolejnym takim, takim myku, w kolejnym filmie. Trzymajcie się ciepło, pa pa!